A dzisiaj opowiem Ci o tym, e, dlaczego w ogóle nie oszczędzam na książkach i dlaczego pomimo tego, że uważam się za minimalistkę, to mam potężną ilość książek. Lecimy. Więc czas założyć maskę i lecimy, lecimy, piękna załogo, po książki. Zaraz pokażę Ci, jaka jest moja najnowsza dostawa książek i poopowiadam więcej właśnie o nich, więc do zobaczenia zaraz. Więc ja już mam książki, moi drodzy, i fajna akcja w Warszawie. Miał kafe. Można sobie wynająć stolik do pracy i w środku właśnie w lokalu e, wziąć i popracować, albo po prostu pogłaskać kota. Więc super, otwieramy. Najwyższy czas na to, żeby pokazać Wam, jakie książki doniosłam właśnie do domu. Pierwsza książka e, Eribon Didier, Powrót do Reims. Jedna z moich ulubionych książek, już ją czytałam. Świetna opowieść, to jest taka opowieść, jakby książka socjologiczna o właśnie Eribonie, który pochodzi z rodziny robotniczej, który mieszkał w małej miejscowości we Francji i jest gejem. Jest też pisarzem, więc zupełnie inną jest postacią niż całe jego otoczenie. I fajnie tutaj opowiada o tym, jak radzić sobie ze wstydem, jak wykluczeniem pewnego rodzaju. Świetna książka. Dalej, Silniejszy każdego dnia, Ross Egli. I to jest jak trenować na czymkolwiek, gdziekolwiek i kiedykolwiek. Droga do formy. E, tego jeszcze nie przeczytałam, <laughs> więc nie będę opowiadać. Dalej książka Kapitalizm, nieznany ideał, Ayn Rand. Jest to osoba, o której dużo słyszałam i e, bardzo ciekawa kobieta, która e, właśnie nie bała się nigdy mówić o tym, co uważa. Bardzo ma y, podobno poglądy, jeżeli chodzi, y, ciekawe, jeżeli chodzi właśnie o e, pracę, o przedsiębiorczość, o siły kobiet, więc e, będę czytać i dam znać później. Dalej mamy Jordana B. Petersona, dwanaście życiowych zasad, antidotum na chaos. Książka, do której bardzo długo się zbierałam, ponieważ nie podobało mi się, jakby czułam taką bardzo dużą sprzeczność, jeżeli chodzi o Jordana Petersona odnośnie tego, jakim jest inteligentnym, pracowitym gościem, a jednocześnie jakie ma duże, bo jest psychologiem, jakie ma duże problemy przez całe życie właśnie ze swoim zdrowiem psychicznym. Natomiast jak przeczytałam, właściwie przesłuchałam jeden, chyba godzinę czy półtorej godziny tej książki w audiotece, to bardzo mnie zaciekawiła i też kilka osób takich, które ja um, szanuję, bardzo mi tą książkę poleciły, więc zobaczymy.
I ostatnia już książka, ale największa, to jest Ruch Naturalny w Praktyce, Erwan Le Corre, twórca MovNat. To jest potężna książka z dużą ilością ćwiczeń, więc nie mogę się doczekać. To są właśnie książki, które dzisiaj przyniosłam i które teraz będę czytać. Natomiast aktualnie jestem na etapie Żydowska mądrość w biznesie, jak odnieść prawdziwy sukces dzięki lekcjom z Tory i innych starożytnych tekstów, Levi Brackman i Sam Jaffe. To jest książka polecona mi przez mojego mentora, Kubę. Naprawdę wow, mind-blowing. I jeszcze jedna z książek, którą aktualnie czytam, jeszcze nie skończyłam. Agnieszka Cegielska, Naturalnie dla zdrowia. I to jest czwarta książka Agi. Ja robiłam z nią wywiad w podcaście Się czyta, więc można też obejrzeć właśnie wywiad odnośnie tej książki, nie tylko tej książki, we wcześniejszym wideo. Więc to tyle na teraz, a za moment opowiem Ci o tym, jak to robię, że czytam dużo książek. I ostatnia z rzeczy to jest to, dlaczego nigdy nie oszczędzam na książkach. Jeśli chodzi o czytanie książek, jakie, co ja robię, żeby czytać więcej książek, to jest kilka takich fajnych rzeczy. Po pierwsze, to nie oceniam nigdy sposobu jakby rzutnika, na którym czytam książkę. Jeżeli jest to forma drukowana, to tak najczęściej czytam rano i wieczorem. Jeżeli chodzi o audiobooka, no to audiobooki w ciągu dnia, na przykład jak jeżdżę metrem, na spacerach nie używam, bo wolę ciszę, natomiast w międzyczasie, na przykład jeżeli jestem pomiędzy treningami, a mam potrzebę i wciągnęła mnie książka, to wtedy czytam jak najbardziej w takiej formie. I jak wcześniej więcej pod, podróżowałam, to na Kindelku, <laughs> który potrzebuje naładowania. Na Kindelku czytałam też książki i w tym miesiącu też kupiłam sobie jedną książkę, ponieważ nie było jej w formie drukowanej, to kupiłam ją właśnie w formie, w formie elektronicznej. Więc tu jest taka rzecz, czyli to jest pierwsza. Nie oceniam formy, jakby struktury tej książki w, w formie fizycznej, tylko wybieram, która mi w danym momencie odpowiada. Druga rzecz to w momencie, gdy na przykład czytam jakąś książkę, słucham, w jakikolwiek sposób ją przetwarzam, gdy widzę, że ona mi się nie podoba, po prostu słucham czy czytam godzinę, nawet dłużej i nic mnie w tym nie wciąga, to po prostu zostawiam tą książkę. Odkładam na półkę, być może kiedyś przyjdzie na to czas i przeczytam i, i zajmę się tą książką później. Więc nie zmuszam się do tego, żeby dokończyć każdą z książek, którą mam, albo którą dostałam, albo którą mam pożyczoną, gdy widzę, że ona mi nie działa.
Robię, czyli to jest druga rzecz. Trzecia rzecz to o różnych porach dnia czytam inne książki. I tak na przykład jak wieczorem bardzo dobrze wchodzą mi książki, które są takie bardziej skomplikowane. E, ostatnio też sporo czytam Roberta Greene, e, Prawa natury. I to jest taka książka, która jest bardzo książką merytoryczną, więc wieczorem, gdy, <laughs> wieczorem, gdy czytam taką książkę, to jest mi łatwiej się uśpić, zmęczyć się mentalnie. Chyba że miałam bardzo mocny dzień intensywny i potrzebuję odpocząć, no to wtedy robię tylko medytację i kładę się spać. Na przykład y, inne formy, czy jakąś inspiracyjną książkę, inspirującą, to czytam raczej, raczej z rana, e, czy na przykład jeżeli chodzi o autobiografię, e, to również. I czytam kilka książek jednocześnie. To jest kolejna z rzeczy. Czyli czwarta rzecz to jest to, że wcale nie musisz y, czytać po prostu książki jednej i jakby zmuszać się do tego każdej porze i czytać tylko i wyłącznie jedną książkę w danym momencie. Jeżeli, y, jeżeli interesuje Cię kilka książek, potrzebujesz na przykład do, do firmy, do pracy przeczytać jakąś książkę, tutaj uczysz się języka, tutaj na przykład uczysz się treningu, to nie ma sensu się irytować i zmuszać się do, do tego, żeby po prostu tylko i wyłącznie jeden rodzaj książki czytać. Nie, to też jest okej. Czytanie kilku książek jednocześnie też jest spoko sprawą, w ogóle nie ma się co tym przejmować. Kolejna jeszcze z rzeczy, jeżeli chodzi o książki, to właściwie już tyle. To już jest tyle i y, zaraz jeszcze opowiem o tym, dlaczego też y, uważam, że nie ma co oszczędzać na książkach. Więc miałam takie powiedzenie, że e, przez pierwsze dwadzieścia lat mojego życia to moi rodzice mnie wychowywali, później po dwudziestce już zaczęły książki. I <laughs> tak, więc w momencie, gdy mam potrzebę, jakby gdy chcę się czegoś nauczyć, gdy chcę się czymś zainspirować, gdy chcę poznać nową kulturę, gdy chcę zrozumieć bardziej siebie lub drugiego człowieka, to wtedy jak najbardziej biorę książkę i czytam. Na przykład jak mam jakiś problem do rozwiązania, a prowadząc firmę, to głównie zajmuję się tym, że rozwiązuję różne problemy, czy moich podopiecznych, czy u mnie. Jakby kiedyś było tak, że wiedza była bardziej, jakby był mniejszy zakres wiedzy i uczyliśmy się bardziej szczegółowo jednej konkretnej dziedziny i to mówiło się, że jesteśmy wtedy wyspecjalizowani. Natomiast oso- o, we współczesnych czasach, i to dzisiaj też słuchałam w książce Roberta Greene, Trening doskonałości, on ciekawie opowiadał o tym, jak w dzisiejszych czasach my jako ludzie Już to nie jest czas właśnie takiej specjalizacji, bo właśnie czy jak prowadzimy działalność, czy jeżeli też jesteśmy naukowcami na przykład, czy w każdej konkretnej dziedzinie. My nie tylko potrzebujemy znać jedną rzecz, a potrzebujemy znać te wszystkie rzeczy jeszcze naokoło. Więc w momencie, gdy ja jestem trenerką, prowadzę działalność, to potrzebuję właśnie nie tylko i wyłącznie znać się dobrze na treningu, potrzebuję dobrze znać się też na psychologii, na odżywianiu, też kwestia kulturowa, kwestia regeneracji organizmu, nawadniania, jest bardzo dużo rzeczy naokoło i to jest tylko kwestia jakby współpracy i treningu z moimi podopiecznymi. A popatrz, jest jeszcze kwestia prowadzenia działalności, rozliczania. To oprócz tego, że oczywiście mam księgową, która się tym zajmuje, to ja też muszę mieć sporą wiedzę w tym temacie. Kwestia marketingu. To pomimo tego, że mam osoby, które mi pomagają, to i tak ja y, właśnie zawsze decyduję i to i tak ja codziennie dodaję posty na social media. Dobrze jest wiedzieć dużo rzeczy naokoło. Więc to są tylko takie kilka małych rzeczy właśnie, jeżeli o to chodzi. Więc w momencie, gdy właśnie ja mam problem i tak ostatnio miałam problem z, z tym, że zmienił się sposób na Facebooku, jeżeli chodzi o zamieszczanie reklam, a ja potrzebowałam zareklamować moje wydarzenie, mój webinar i byłam wkurzona totalnie, ponieważ piętnaście razy zamieszczałam daną reklamę, zmieniałam zdjęcie, zmieniałam e, cały tekst i co zrobiłam wtedy? No to oczywiście zapytałam mojego mentora, dodałam pytanie w grupie, sprawdziłam na, na YouTubie oczywiście, kupiłam książkę, przeczytałam i wszystkie te rzeczy pomogły mi, każdy mi dał odrobinę i później byłam w stanie ten problem rozwiązać i zareklamować wydarzenie, na które wtedy zgłosiło się ponad sześćset osób. Więc y, całe to staranie rozwiązałam ten problem, książki mi w tym bardzo mocno pomogły i byłam z siebie zadowolona, nie rzuciłam tego. I to jest tak zwane, y, książki też są potrzebne do tak zwanej silent knowledge, czyli milcząca wiedza. Czyli to jest to, że w momencie, gdy my chcemy być ekspertkami w jakiejś dziedzinie, no to wtedy potrzebujemy oczywiście potężnej wiedzy, potrzebujemy też potężnej praktyki. I to się mówi, że to jest dziesięć tysięcy godzin, że każda z nas, każda osoba w momencie, gdy potrzebuje nauczyć się nowej umiejętności albo gdy potrzebuje właśnie być dobra w swojej pracy, to tyle tysięcy godzin powinna coś robić. I robimy to, robimy to, robimy to. W tym momencie jakby to już nasz mózg wtedy odpoczywa. Jest to nudne dla ludzi, którzy patrzą na to z zewnątrz. Natomiast nasz mózg przechodzi, tworzą się nowe połączenia neuronowe. Robimy tą rzecz po prostu prawie że instynktownie, robimy ją coraz lepiej i to jest właśnie taka nasza praktyczna, milcząca wiedza i my umiemy to robić coraz to lepiej, ale też potrzebujemy oczywiście i robimy to stale, jesteśmy w tym jak najlepsze. Natomiast potrzebujemy też przede wszystkim tego, żeby mieć dużą wiedzę też naokoło. To jest praktyka, to jest ta milcząca wiedza, ale tej, tej rzeczy też jesteśmy w stanie nauczyć się z książek. Więc pomimo tego, że uważam siebie za minimalistkę i e, umiem oszczędzać i patrzę na, na każde po prostu, każde pięć złotych, które wydaję, to też wiem, że nie ma, jakby to jest jedna z najlepszych form e, mojego rozwoju. E, I tu jeszcze jest ważna rzecz, której nie powiedziałam, to jest to, żeby te rzeczy, które wykorzystuję, jakby których się uczę, czyli tak na przykład jak tutaj mam książkę o ruchu, ruch naturalny w praktyce, którą sobie właśnie przyniosłam do domu, no to ja będę czytać tą książkę, ale będę też robić te rzeczy w praktyce. I to jest jedna z takich zasad, którą wdrażam u mnie w życiu, czyli jeżeli ja coś przeczytam, czegoś się nauczę, to od razu wdrażam to w życie i to jest właśnie ta rzecz, która pomaga mi być dużo bardziej produktywną. I dlatego też właśnie nie oszczędzam na książkach, ponieważ one mi dają bardzo dużo. Co jest fajną rzeczą, to jest to, że w momencie, gdy my czytamy różnorodne rzeczy, czyli zobacz, tu jest dużo różnorodnych książek, które Ci wcześniej pokazywałam, to w momencie, gdy Ty też właśnie masz różne e, konkretne rzeczy, które czytasz, to przez to rozwija się Twój mózg. Przez to też tworzą się właśnie takie fajne połączenia neuronowe w naszym mózgu i gdzie my przeczytamy, dowiemy się jakiejś nowej rzeczy, to nasz mózg przez to, że on właśnie czytamy różne rzeczy, mamy różne informacje, to on też jest w stanie właśnie połączyć te informacje i wtedy jesteśmy, lepiej myślimy logicznie, co jest przepiękne. I właściwie ostatnią jeszcze z rzeczy, o której, którą chcę powiedzieć o książkach, to jest to, że właśnie moja ukochana książka Robert Greene, o której Ci wcześniej wspominałam, jest właśnie, jeżeli, bo często mnie o nią pytacie, na, na TikToku również jestem o nią pytana, i link poniżej znajduje się do kupna tej książki na Amazonie, ponieważ Amazon jest już w Polsce i można też w takiej formie kupować te, te książki, więc w razie co to zapraszam w opisie. Um, I właśnie ostatnia z rzeczy, którą chciałam powiedzieć, to jest to, że warto jest, pomimo tego, że, że właśnie potrzebujemy nowych informacji, dać sobie też czasu, czas, w którym jesteśmy w ciszy i w spokoju, czyli ja robię na przykład tak, że dwa razy dziennie medytuję, rano i wieczorem. Gdy idę na spacer, to jestem po prostu w danym momencie, czyli nie, nie słucham radia, telewizji jakichś, czy podcastów w tym czasie, tylko daję sobie spokój. Bo powiem szczerze, że ja miałam kiedyś taki moment, w którym no, potrzebowałam tej wiedzy jeszcze więcej. Nie miałam ochoty słuchać za bardzo tego, co, co jest we mnie, jakie mam odczucia, jakie mam właśnie myśli, emocje w danym momencie, to wtedy ja uciekałam w książki. Nieraz tak robię. Właśnie.
Więc możemy też popatrzeć na y, czytanie książek z pryzmatu, jakby z tej perspektywy, żeby nie stało się to też naszą kolejną ucieczką i takim tylko sposobem na to, żeby czuć się lepszą i bardziej inteligentniejszą od innych. E, dlatego o tym <laughs> mówię, bo nieraz niestety tak robię i tak się też uważałam, więc dopiero w momencie, gdy to sobie uświadomiłam, e, to, to dało mi to kopniaka i daję sobie zdecydowanie więcej czasu na to, żeby ten mój mózg też był w stanie sobie odpocząć, na to, żeby trochę pooddychać, poruszać się i wtedy też ta równowaga jest dużo większa. I chciałabym tylko, tylko tym zakończyć, że w momencie, gdy dużo czytamy, to potrzebujemy, żeby nie była to tylko i wyłącznie wiedza teoretyczna, ale żeby dać sobie właśnie jedną z tych zasad, o której wcześniej mówiłam, dać sobie szansę na wykorzystanie tej rzeczy w praktyce i wtedy też jesteśmy mądrzejsze życiowo. Nie wiemy tylko nowej, kolejnej rzeczy, która da nam po prostu takie odczucie, tak zwany aha moment, do, dobija nam po prostu produkcję dopaminy w naszym mózgu i czujemy się wtedy po prostu e, super. Tak samo jak dopamina, czyli jakby kwestia tego, jak przejrzymy sobie social media i są powiadomienia, to nas nagradza od razu. Tak samo jak nawet narkotyki. Dopamina wtedy się w bardzo dużych ilościach produkuje, więc możemy to sobie dać naturalnie, czytając książki. Ale warto jest mieć świadomość tego, że w momencie, gdy my mamy tylko teoretyczną wiedzę, nie umiemy robić tego w praktyce, to jesteśmy inteligentne. Natomiast różnica między osobą inteligentną a mądrą to jest to, że tą wiedzę jesteśmy w stanie wykorzystać w życiu. Więc jakby ja nie tworzę sobie takiej zasady, że na godzinę czytania książki powinnam dziesięć godzin robić coś w praktyce, natomiast taka zasada też jest bardzo ciekawą i ważną do rozważenia. Więc będzie mi bardzo miło, jeżeli dasz mi znać w komentarzu, jaka jest Twoja ukochana książka i wcale nie musisz się ograniczać do jednej, może ich być nawet pięć. Daj znać w komentarzu i sobie pogadamy o książkach. No i będzie mi niezwykle miło, jeżeli dasz lajka albo dyslajka. Jeżeli podzielisz się tym filmem ze znajomymi, to pomoże algorytmowi YouTube'a właśnie go pokazać większej ilości osób. I do dzieła, moja droga załogo. Dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego dobrego.